Jest wtorek, trzeciego czerwca, po upalnych ulewach. Zobaczcie, jakie kałuże przede mną. Tu wszędzie przede mną też widać różnej maści grzyby. Zobaczcie, ile ich tu jest. Jeszcze tyle tu grzybów nie było. Patrzcie, po kolei. Malutkie, duże, do wyboru, do koloru. Wszędzie tutaj rosną. Naprawdę grzybów jest tu bardzo dużo. Już zakładam na głowę kamerkę i będę chciał wam tu nagrać, tylko powiem wam, po tym deszczu aż się boję tu wejść, bo zaraz będę cały mokry. Ale czegoś, o, czego się nie robi. Dobra, o, jakie piękne opady. Chciałem tu wejść, żeby zobaczyć, czy cokolwiek się tu pojawiło. Bo idę zaraz do miejsca, gdzie są kureczki, ale chciałem zobaczyć, czy tu gdzieś nie ma już pierwszych borowików usiatkowanych. Bo to by była na nich już najwyższa pora. Tak mi się przynajmniej wydaje. Ale rozglądam się i powiem wam, no już myślałem, a to kamień. Taki zmoczony kamień i tak mnie zmylił. Rozglądam się, ale nic naprawdę tu nie widzę. A tylko właśnie za tym tu wszedłem. Patrzę, czy tutaj nie ma kureczek, bo zawsze były tam koło tamtego pniaczka, ale też nie ma. Wszedłem tak naprawdę do lasu, żeby ominąć też te kałuże, które tutaj są, bo są naprawdę duże, ale widzę, że jak tu nic nie będzie na początku, to nie będzie sensu tutaj chodzić po lesie. Także trzeba iść od razu do miejsca kurkowego i nie kombinować. Ale już zdejmuję kamerkę, bo chyba z ręki będzie dzisiaj lepiej nagrywać. Zobaczcie, tutaj jest taki grzybek, jakiś dziwaczny. Jest tutaj tych grzybów sporo różnych, dlatego jak będę to robił z ręki, to będzie łatwiej. Patrzcie, tu takie pomarańczowe kuleczki. Już to było raz. Już gdzieś to nagrałem, bo pamiętam.
Kałuże naprawdę wielkie. Jak takie są kałuże w lesie, to znaczy, że sporo deszczu przyszło. Naprawdę. Jeszcze pada. Tylko teraz to nie jestem pewny, czy to kapie z drzew, czy pada deszcz. Bo słychać tak, jakby padało jeszcze. Dobra. Tu już nie widać nic. To zakładam kamerkę. Owady już mnie atakują. Patrzcie. A tu muchomorek pierwszy. Jeszcze muchomora w tym roku nie widziałem, więc od razu go pokazuję. A to co to jest? Zajączek. Ha! Jest i zajączek, jest i muchomorek. No to będzie tych grzybów coraz więcej tu w okolicy. Nagram sobie, a nie, szorcika sobie nagram, jak będę wracał. Nie będę teraz przerywał tego, tylko od razu się udam do miejscówki kurkowej, bo ona jest tu bliziuteńko. Nie mam już kamerki na głowie, tylko w ręce. Patrzę, jak ominąć tą kałużę. Czy środkiem dam radę, czy bokiem. I sam nie wiem, spróbuję środkiem. Zobaczymy, czy mi się to uda. Bez zamoczenia się. Nie, nie uda się. To idę bokiem. Ale i tak te trawy są takie. O, patrzcie, kolejny muchomor. Także grzybów coraz więcej różnych. A w związku z tym, że ja jutro wyjeżdżam, to wam chciałem to ponagrywać. Mimo deszczu. Jeszcze jakieś tutaj okazy. I doszedłem do kurek i zobaczymy od samego początku. Tu są maluszki. Tu też. Tam zaraz wam pokażę, przejdę dookoła. Tylko idę na razie brzegiem. Patrzcie, ile tu jest takich różnych. Dużych nie ma, czyli po Piotrku ktoś zerwał, bo minęło kilka dni.
Także przypuszczam, że ktoś tu musiał chodzić. Ale zaraz zobaczę na tych innych miejscach, czy tu ktoś pozbierał. No zobaczcie, ile tego jest. No, maleństwa. Po tym deszczu to może szybciutko rosnąć. No ale niestety nie zobaczę tego, bo mnie nie będzie. Tam kolejne. Tu. A to co to? Nie. Myślałem, że tu będzie coś innego. Tu są kolejne. A ja tutaj od razu zerkam za borowikami usiatkowanymi. Patrzcie, tu ktoś nie zebrał. Jest kilka większych. Tutaj to już są takie dwie naprawdę ładne. Już się tu przejdę za borowikami. Są inne grzyby, a borowików nie widzę. Na pewno za to widzę kurki. Kolejne. Tu ewidentnie ktoś zrywał. Tu kolejne. Tu gdzieś jeszcze było ich trochę, o ile dobrze pamiętam. A tu są drobiazgi. Tu kolejne. O. Już do nich idę. I to wszystko na małej przestrzeni. Dobra, tu też już byłem. Tam jeszcze nie byłem. O, już widzę. Tu nie byłem. Dobra. I tu jeszcze gdzieś widziałem poprzednim razem. No i są.
Tu nic nie było. Przynajmniej nie widziałem wcześniej. A teraz zobaczcie. Dwa gołąbki. Tu jest jeden taki i tu jest drugi taki. Jestem już z powrotem. Kamerka już na głowie. Te gołąbeczki e, zrobiłem zdjęcie, ale tu chciałem zobaczyć, bo tu gdzieś były kurki jeszcze. O, już je widzę. No właśnie, bo tak pamiętałem, że tu były. Ale jest ich bardzo mało i, i malutkie, a było ich więcej. Także ktoś tutaj przyszedł i zebrał. Tu w kolejnym miejscu już ich nie ma. Przejdę jeszcze kawałeczek <coughs> i zobaczymy, czy są inne grzyby. Nie będę chodził za daleko, bo jest mokro i niestety nie spodziewałem się, że tu taki wielki deszcz był, ale patrzcie, co ja znalazłem. Ha. Już wam pokazuję. Taki maślak. Przepiękny. I tam kolejny jakiś grzybek. Tu sobie muszę zrobić z niego zdjęcie na miniaturkę. Spaceruję tutaj, tutaj tą dróżką i zobaczcie. Kolejnego grzybka trafiłem. Tym razem takiego. Pomyślałem, że przejdę kawałek dalej. Spróbuję zobaczyć na tej miejscówce, bo w tym roku w tą stronę nie szedłem jeszcze. To jest pierwszy raz w tym roku mój kurs w tą stronę, bo tu raczej grzyby są późniejsze, ale z powodu tego, że jest po deszczu i po lesie nie da się chodzić, doszedłem do wniosku, że kawałek przejdę dla was drogą. A że chcę zrobić spacerek, to przy okazji będzie jedno z drugim. I patrzcie, kolejne grzyby jakieś. Tutaj i tutaj. Tu kolejny rodzaj grzyba, taki jakiś biały.
Tam kolejne widzę grzyby jakieś. No las za- zaczął naprawdę żyć po tych deszczach. Tam w oddali widzę grzybka, ale już widzę, że on jest niejadalny. To nie będę tam szedł, żeby się bardzo nie zmoczyć. Ale no tam są kolejne. Pod krzaczkiem. Tu są kolejne. Jestem zaskoczony, że dosłownie w ciągu trzech, czterech dni tyle tych grzybów. Tu kolejne. Tam. Tyle grzybów się różnych pojawiło. Starczyło dodatkowe deszcze i naprawdę się bardzo tutaj dużo tego pojawiło. No dobra, ja już nie będę szedł, bo grzmiało przed chwileczką. Niby się słoneczko przebija, ale jakoś nie mam zaufania, że zaraz nie lunie ponownie. A chciałbym jeszcze dzisiaj odwiedzić koniki. Także dzisiaj bardzo króciutki spacerek. Bo jak widzicie, tam na końcu jest droga. Nie wiem, czy zrobiłem sześćset metrów. Może siedemset, nie wiem. Więcej na pewno nie. Ale na tak krótkim odcinku naprawdę sporo jest grzybów. Fakt, że z jadalnych, opatrzcie, teraz dopiero dojrzałem na drodze. Z jadalnych to są tylko kurki i ten maślak z tych, co ja zbieram. Ale i tak jest bardzo fajnie. Także to będzie chyba mój ostatni film przed wyjazdem na urlop. Nagrany. Z czwartego na piątego wyjeżdżam. Te kolejne filmy będą pewnie z nadmorza, z jakichś poszukiwań detektorem. Zobaczymy, czy są tam jakieś lasy, czy tam będą grzyby. Jak nie, to dopiero po piętnastym się zobaczymy na kolejnym filmie z grzybami. Ja Was serdecznie pozdrawiam. Trzymajcie się i do następnego razu. Cześć. A i będzie oczywiście dogrywka za chwilę tutaj z koników. Dla chcących to obejrzeć. Przyjechałem do stada. Zobaczcie, stado jest tam w oddali, ale już je zawołałem. Chodźcie! Już idą do mnie. Chodźcie, chodźcie. Mam dla nich marcheweczkę. Już sam ją skosztowałem.
Nie wiem, jakiś mi się wydaje ten obraz ciemny. Nie wiem czemu, ale może dlatego, że tak widzę na kamerce. Chodźcie. Stado już do mnie podchodzi. Chodź. Masz. Masz. No co, chodź. Nie bój się. No nie bój się. Proszę bardzo. No nie bój się, no co ty. Coś ty taka dzika dzisiaj. Chodź. Chodź, siwa, chodź. Chodź, siwa, chodź. Masz. Masz. Co się tak wzdrygasz? No co? Chodź. Chodź, masz. Idziemy pod drzewko. Idziemy na kamyczka. Chodź. No już, no już tak. Masz. Masz. Idziemy pod drzewko. No idź, przejdź. Spokój. Nie wariować. No już, no już. Spokój się. Zobaczcie, jak idą. No już, nie wyprzedzaj. Spokój. Brrr. Nie ustawiaj się do mnie zadem tylko. No co ty, wariacie? No co masz? No już masz. Spokój. Spokój, idziemy pod drzewko, tak. Trochę mnie za bardzo zachodzicie. No uspokój się. Masz. Idź. Spokój. Zaraz, zaraz. No ty masz już. No ty masz już, no. No co? No chodźcie. Idziemy pod drzewko. Tam do kamyka.
Tak, no chodź, chodź. No już, no co? No co się dzieje? No co? Masz. No już, no już. Ty nie masz, jeszcze masz. Proszę, no nie bój się. Nie skup mnie. Masz. No co? Masz. Tak. Tak. No, no już. Ty też chcesz? Masz. Opa, no. Tu mi nie właź. Zobaczcie, już, już się bliżej nie dało. Chodź. Masz. Ty tu tutaj zostań. No. No. Zobaczcie, jak się zerwały. Bo któreś tam uderzyło w gałąź. Tą kłodę, co tam leży. Masz. Masz. Zobaczcie, jak mnie ładnie otoczyły. No już. No co mnie wąchasz po szyi? Masz. Halo. Halo. Tu masz. O tak. No co chcesz?
No i ostatnia dla ciebie, tak. Masz. No i teraz już proszę się rozejść, bo już nie ma. Ok. Okrążony przez stado. Zobaczcie, z tej strony tak daleko, z tej strony tak blisko. Ten mnie wącha po szyi. Ta mi chce zjeść rękę. No co? No co? Zobacz, nie ma już. No, dziś nie ma. Skończyło się. No już nie ma. Nie ma. Puste. Nie ma. Nie ma. To telefony, telefonów nie jedz. I kluczy. Skończyło się. Już zjadłyście wszystkie. Tak, zjadłyście już wszystko. I tym miłym akcentem od koników się z wami żegnam. Stado nakarmione jest przy mnie. Pozdrawiam serdecznie najbardziej wytrwałych. Trzymajcie się i do następnego razu. Cześć.